Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu szanownemu. Jakiś czas temu w polskim internecie zapanowała moda na Japonię. No, raczej w jego historycznej części. Niestety przy tej okazji niektórzy wyparli ze swojej świadomości to, że Japończycy podczas działań wojennych, które nie były przez Chiny czy Mandżurię sprowokowane, a później także na terenie Filipin i innych obszarach kolonialnych, dopuszczali się licznych zbrodni. No ale to jest temat na nieco inne spotkanie, myślę, w nieco innym miejscu. Tak czy inaczej, dzisiaj kilka słów o samolotach japońskiej cesarskiej armii. Jednym z nich i chyba jednym z bardziej popularnych był Ki dwadzieścia siedem Nate. O samolotach tego typu opowiadałem już jakiś czas temu w ramach serii Historia jednego myśliwca. Był też osobny odcinek o wykorzystaniu tych maszyn w Mandżukuo. Jeżeli ktoś z Państwa nie miał okazji, no to serdecznie zapraszam do zapoznania się z tymi materiałami, które mam nadzieję nie zapomnę podlinkować. Tak czy inaczej, Ki dwadzieścia siedem zostały włączone w skład drugiego batalionu lotniczego stacjonującego na lotnisku w Yuncheng w chińskiej prowincji Shaanxi. Pod koniec marca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku do Chin dostarczone zostały cztery następne egzemplarze samolotów Ki dwadzieścia siedem, które trzeciego kwietnia zostały włączone w skład pierwszej eskadry lotniczej drugiego batalionu lotniczego. Jednostka otrzymała zadanie przeprowadzenia testów nowych samolotów w warunkach bojowych. Pierwszy lot bojowy nowe samoloty wykonały jednak dopiero dziewiątego kwietnia. Do spotkania z nielicznymi chińskimi samolotami jednak wówczas nie doszło. Natomiast pierwszy chrzest bojowy japońskich myśliwców Ki dwadzieścia siedem Nate miał miejsce dziesiątego kwietnia, gdy formacja trzech Ki dwadzieścia siedem i dwunastu dwupłatowców Ki dziesięć starła się nad Guide z osiemnastoma chińskimi samolotami myśliwskimi i piętnaście bis. Piloci japońskich myśliwców zgłosili wówczas zestrzelenie co najmniej czterech chińskich maszyn za cenę utraty jednego Ki dwadzieścia siedem. Uznano, że jest to całkiem niezły wynik. W kolejnych miesiącach trwało wprowadzanie samolotów Ki dwadzieścia siedem do następnych jednostek. Opinia o nowych samolotach myśliwskich ze stałym podwoziem i jednym płatem była całkiem pozytywna. Jednocześnie latem nastąpiło przezbrajanie oraz reorganizacja japońskiego lotnictwa armijnego. W miejsce dotychczasowych pułków zorganizowano bojowe grupy lotnicze, które dysponowały zazwyczaj jednorodnym sprzętem. Typowa myśliwska grupa bojowa składała się z trzech eskadr, które dzieliły się na trzy samolotowe klucze. Razem z kluczem dowództwa grupy oraz maszynami rezerwowymi trzyeskadrowa myśliwska grupa bojowa miała zazwyczaj na stanie do czterdziestu pięciu samolotów, ale zdarzały się przypadki, kiedy wyglądało to inaczej. Oprócz tego wydzielono również samodzielne eskadry lotnicze. Podlegały one bezpośrednio rozkazom brygad lotniczych lub innej formacji wyższego szczebla. Teoretycznie przeznaczone były do zadań specjalnych, które nie wymagały angażowania większych sił. W praktyce tworzono je głównie z powodu braku odpowiedniej ilości samolotów do sformowania pełnej grupy bojowej. Pierwszą jednostką, która w pełni korzystała tylko z nowych samolotów Ki dwadzieścia siedem, była pięćdziesiąta dziewiąta Sentai, która została zorganizowana na terenie bazy Kagamigahara na terenie prefektury Gifu na bazie rozwiązanej pierwszej Hikorentai. Latem przeprowadzono przezbrojenie kilku kolejnych jednostek na nowe myśliwce. Jedną z nich był jedenasty Hikorentai stacjonujący na terenie Mandżurii, który w toku reorganizacji został przekształcony w jedenastą Sentai. Do końca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku w samoloty Ki dwadzieścia siedem zostały przezbrojone kolejne jednostki japońskiego lotnictwa myśliwskiego. Jednocześnie na froncie chińskim zaczynało brakować przeciwnika dla Japończyków. Japońskie myśliwce nie mogły prowadzić operacji na dużych dystansach. Chińczycy zaś wycofali swoje myśliwce do baz położonych nawet poza zasięgiem japońskich bombowców i w rejonie Yunnan i Guangxi na południu lizali rany zadane im przez japońskie maszyny. Natomiast znacznie poważniejszym sprawdzianem dla samolotów Ki dwadzieścia siedem okazały się walki nad Chałchyn-Goł, które przez Japończyków były określane jako incydent Nomonhan. Walki z Rosjanami od dwudziestego maja do piętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku były jednym z najważniejszych wydarzeń w historii Dalekiego Wschodu. Przynajmniej przed wybuchem drugiej wojny światowej. W sumie do prowadzenia walk przeciwko Związkowi Radzieckiemu skierowano pięć jednostek latających na samolotach Ki dwadzieścia siedem. Podczas działań bojowych przeciwko Armii Czerwonej japońskie lotnictwo wojskowe poniosło poważne straty, ale generalnie obie strony uznały się za zwycięzców całej kampanii. Wielu japońskich pilotów zapisało podczas tych walk na swoje konto liczne sukcesy, natomiast okazało się wówczas, że samoloty Ki dwadzieścia siedem ponoszą duże straty w starciu z radzieckimi myśliwcami I szesnaście i piętnaście. Jednocześnie nadal trwało wprowadzanie samolotów Ki dwadzieścia siedem do japońskich jednostek lotniczych. Niektóre z tych jednostek, które odebrały swoje myśliwce w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, korzystały z tych maszyn bardzo długo, bo prawie cztery lata. Jak na tamte czasy był to naprawdę dobry wynik. Przykład takiej jednostki stanowiła siedemdziesiąta siódma Sentai, która na Ki dwadzieścia siedem latała przez cztery lata do sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Jednocześnie produkcja nowych samolotów myśliwskich przyspieszała. To zaś pozwoliło na sformowanie pięciu kompletnie nowych grup myśliwskich oraz zorganizowanie kilku nowych samodzielnych eskadr myśliwskich. Część z nich została skierowana do Harbinu koło Mandżurii, ale w związku ze zbliżającą się wielkimi krokami wojną na Dalekim Wschodzie zdecydowano się przystąpić do organizacji także obrony powietrznej stolicy cesarstwa, czyli Tokio. Zadanie to zostało powierzone sto czterdziestej czwartej Sentai. Także w lipcu na bazie personelu oddelegowanego ze szkoły lotniczej armii w Akeno utworzone zostały sto druga i sto trzecia grupa specjalna przeznaczona do obrony wysp macierzystych. Natomiast nadal znaczna część jednostek lotniczych armii trafiała na front chiński, który był najważniejszy z punktu widzenia władz japońskich. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w związku ze zbliżającą się wojną w Hamamatsu w prefekturze Shizuoka utworzono natomiast polową rezerwową grupę lotniczą. Jej głównym zadaniem było operowanie na bezpośrednim zapleczu frontu i zaopatrywanie w samoloty jednostek, które walczyły na pierwszej linii. Grupa składała się z trzech jednostek, w tym z myśliwskiej Sentoki Tai. Ki dwadzieścia siedem były w niej wykorzystywane od listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku.
Lotnicy ci stacjonowali w Hamamatsu, Akena i Kashiwa w Japonii, ale baza jednostki znajdowała się także na lotnisku Taichung na Formozie oraz Kompong Trach w Kambodży, na terenie francuskich Indochin, które zostały opanowane przez wojska japońskie. W ramach tego konfliktu było też wykorzystywane na dość dużą skalę lotnictwo, więc jeśli dobrze poszukacie, to na pewno znajdziecie na kanale osobny materiał na ten temat. No i mam nadzieję, że również tego materiału nie zapomnę podlinkować. Jednocześnie począwszy od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku do jednostek lotnictwa armii zaczęły wchodzić nowe samoloty myśliwskie Ki czterdzieści trzy Hayabusa. Jako pierwsze do listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku nowe samoloty zostały dostarczone do pięćdziesiątego dziewiątego i sześćdziesiątego czwartego Sentai. Już po wybuchu wojny na Dalekim Wschodzie ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku obie jednostki były dwiema z trzech jednostek myśliwskich wchodzących w skład lotnictwa armii, które nie korzystały z samolotów Ki dwadzieścia siedem. Trzecią jednostką była latająca na Ki czterdzieści cztery Shoki czterdziesta siódma Tokuritsu Chutai. Wszystkie pozostałe jednostki japońskiego lotnictwa myśliwskiego podporządkowane dowództwu armii latały na samolotach Ki dwadzieścia siedem. W sumie w japońskim lotnictwie wojskowym było ponad sześćset samolotów tego typu. W działaniach bojowych brało udział tylko pięć Sentai, które znajdowały się poza terenem Japonii, Mandżurii oraz japońskich posiadłości w Chinach, gdzie ich działalność była de facto ograniczona. Spośród jednostek uczestniczących w walkach pierwsza, jedenasta i siedemdziesiąta siódma Sentai uczestniczyły w działaniach bojowych realizowanych na terenie Malajów, Singapuru i holenderskich Indii Wschodnich. Praktycznie na każdym z frontów, gdzie w początkowym okresie wojny walczyły samoloty Ki dwadzieścia siedem, Japończycy nie napotykali poważniejszego oporu ze strony nieprzyjaciela. Japońscy piloci, którzy mieli za sobą walki nad Chałchyn-Goł, mieli przeciwko sobie teraz nieopierzonych holenderskich i brytyjskich pilotów, którzy umieli wystartować i lecieć w formacji, no i generalnie rzecz biorąc w większości przypadków na tym kończyły się ich zdolności. Francuzi praktycznie nie stanowili zagrożenia dla japońskiego lotnictwa wojskowego. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, po zakończeniu pierwszego etapu walk na południu, wznowiono proces wycofywania samolotów Ki dwadzieścia siedem z jednostek liniowych, także na froncie chińskim.
Ich miejsce bardzo powoli zajmowały samoloty Ki czterdzieści trzy. Spośród jednostek biorących udział w walkach, jako pierwsze samoloty wymieniły jednostki japońskie walczące na terenie Birmy, ponieważ na terenie Birmy zaczęły pojawiać się na większą skalę myśliwce P czterdzieści, pilotowane przez tak zwane latające tygrysy, no i faktycznie było to konieczne. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku rozpoczęto również przezbrajanie jednostek stacjonujących na terenie Mandżurii, która w tym czasie stanowiła zaplecze frontu. Również do początku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zaczęto przezbrajanie jednostek stacjonujących na japońskich wyspach macierzystych oraz formacji, które nie uczestniczyły do tej pory w działaniach bojowych. Równocześnie tworzono nowe jednostki, których podstawowym wyposażeniem miały być samoloty Ki dwadzieścia siedem, które mimo iż nie były to najnowsze samoloty, nadal uważano za sprzęt wartościowy. Dlaczego? Odpowiedź na to pytanie jest dość złożona. Po pierwsze, produkcja samolotów nowych typów postępowała bardzo powoli. Wynikało to po pierwsze z większej złożoności konstrukcji, po drugie z trudności, na jakie napotykali Japończycy w dostawach surowców na wyspy macierzyste, gdzie znajdowały się zakłady produkcyjne. Ponadto japońskie lotnictwo potrzebowało setek, jeśli nie tysięcy samolotów, by choćby próbować dorównać siłom powietrznym Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych, Australii i Holandii oraz Chin, które nadal pozostawały sporym problemem dla cesarstwa. W tych warunkach nowe samoloty należało kierować w pierwszym rzędzie na front w Birmie oraz wszędzie tam, gdzie istniała możliwość napotkania na lotnictwo amerykańskie lub brytyjskie, które korzystało z nowocześniejszych maszyn. Natomiast na różnego rodzaju frontach pobocznych, takich jak choćby front chiński, można było nadal trzymać samoloty Ki dwadzieścia siedem. Podobnie wyglądała sytuacja w Mandżurii, która formalnie pozostawała niepodległym państwem rządzonym przez ostatniego cesarza Chin, Henry'ego Ashinjiro Puyi, który był de facto marionetką w japońskich rękach. Japońskie jednostki stacjonujące na terenie Mandżurii korzystały z samolotów Ki dwadzieścia siedem, bo z punktu widzenia Japończyków były to dalekie tyły, na których nie toczyły się praktycznie żadne walki, nie mówiąc już o starciach z siłami powietrznymi nieprzyjaciela. Działania jednostek lotniczych wchodzących w skład Armii Kwantuńskiej, która stacjonowała w Mandżurii, ograniczało się do wykonywania patroli na pograniczu ze Związkiem Radzieckim i bardziej niż okres trwającej wojny, działania, które tam się odbywały, przypominały raczej czasy pokoju.
We wszystkich takich miejscach Japończycy mogli z powodzeniem organizować nowe jednostki lotnicze, które latały na samolotach Ki dwadzieścia siedem, które bardzo dobrze nadawały się w nowych warunkach do wykonywania różnego rodzaju zadań pomocniczych i szkolnych, no i były pod tym względem lepsze od używanych do tej pory dwupłatowych samolotów Ki dziesięć na przykład. Część nowych jednostek przeznaczonych do działań pomocniczych i zabezpieczania przestrzeni powietrznej na tyłach formowano między innymi na terenie wysp macierzystych. Jednostki działające na terenie wysp macierzystych na początku wiosny następnego roku również zostały przezbrojone w nowe samoloty, przy czym były to już Ki sześćdziesiąt jeden Hien. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na terenie Mandżurii zorganizowano natomiast specjalną instruktorską grupę lotniczą. W sierpniu w Kakogawa powstała kolejna jednostka latająca na Ki dwadzieścia siedem Nate. Jednocześnie w powietrzu pojawiały się coraz lepsze samoloty nieprzyjaciela, dlatego też Ki dwadzieścia siedem zaczęto przesuwać do prowadzenia działań treningowych i szkolnych. Jeszcze na początku czterdziestego trzeciego roku niektóre nowo sformowane jednostki latały na Ki dwadzieścia siedem, które zostały ostatecznie wycofane dopiero na początku czterdziestego czwartego roku. Nie powinno to dziwić, bo w sumie wyprodukowanych zostało ponad trzy tysiące trzysta samolotów Ki dwadzieścia siedem. Tutaj dane będą różniły się w zależności od źródła, na którym będziemy się opierać. Spotkałem się zarówno z danymi mówiącymi o trzech tysiącach trzystu osiemdziesięciu czterech, jak również trzech tysiącach trzystu dziewięćdziesięciu ośmiu samolotach Ki dwadzieścia siedem zbudowanych w zakładach Manapi, Tachikawa oraz Nakajima. Samoloty zaczęto stopniowo wycofywać z jednostek lotniczych dopiero w połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Ostatnim przejawem działalności bojowej prowadzonej z wykorzystaniem samolotów Ki dwadzieścia siedem były ataki specjalne, czyli po prostu s- Niestety niektóre słowa są niezbyt lubiane przez YouTube. Tak czy inaczej, w przypadku realizowania działań specjalnych samoloty Ki dwadzieścia siedem miały umieszczoną pod kadłubem bombę i w locie nurkującym schodziły na wybrany cel, zazwyczaj amerykańskie okręty. Formacje specjalne nazywane Shinbutai oraz Makototai, zbiorczo nazywane kamikadze, były tworzone spontanicznie lub na rozkaz dowództwa. Wykorzystywano w nich niemal każdy dostępny model samolotu, który nadawał się do uniesienia choćby niewielkiej bomby.
Najwięcej misji kamikadze zostało przeprowadzonych podczas operacji na Okinawie od kwietnia do czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Pomimo poniesienia olbrzymich strat, ataki te nie mogły powstrzymać postępu wojsk amerykańskich i sprzymierzonych w kierunku wysp japońskich. Samoloty Ki dwadzieścia siedem cieszyły się natomiast znakomitą opinią pilotów latających na maszynach tego typu. Samoloty były uwielbiane również przez mechaników. Były niezwykle zwrotne, szybkie, oczywiście jak na czas, gdy weszły do służby, a ponadto proste i przyjemne w pilotażu, a ich obsługa nie wymagała doktoratu z mechaniki. Z upływem czasu samoloty zostały jednak zdeklasowane przez nowe typy alianckich myśliwców. Ich główną wadą był brak jakiejkolwiek ochrony pilota i zbiorników paliwa oraz bardzo słabe uzbrojenie. Ze względu na niewielką masę i dość słaby silnik miały również słabe właściwości w nurkowaniu, jednak podczas wojny w Chinach nad Chałchyn-Goł i w pierwszym okresie walk w Azji Południowo-Wschodniej japońscy piloci nadrabiali to umiejętnościami, determinacją i doświadczeniem, uzyskując wspaniałe sukcesy. Dzięki pełnemu wykorzystaniu podstawowej zalety Ki dwadzieścia siedem, czyli niesamowitej wprost zwrotności. Japońscy weterani opisywali Ki dwadzieścia siedem jako maszynę nie mającą sobie równych pod tym względem. Oczywiście na osobne omówienie zasługuje wykorzystanie samolotów tego typu w siłach powietrznych Mandżukuo, co już zrobiłem, oraz Tajlandii. O tym jednak porozmawiamy sobie innym razem. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów: YouTube, Wirtualna Kawa albo Patronite. Lista widzów wspierających z YouTube'a i Patronite'a widoczna na ekranie za moją głową. Zachęcam do dołączenia do tego szlachetnego grona bohaterów, którzy nie zasuwają po mieście w pelerynie, chociaż mieliby do tego pełne prawo, przynajmniej moim skromnym zdaniem. Zapraszam również do wspierania programu budowy latającej pełnowymiarowej repliki samolotu R W D sześć. Link oczywiście w opisie. No i do zobaczenia się z Państwem szanownym w następnym materiale. Cześć i czołem.